Nie mówię tego, żeby cię zranić. Mówię, bo się rozpadam i nie chcę tego dłużej nosić sam.
Wiem, że twoja przeszłość nie była lekka. Wiem, że wiele razy zostałaś zraniona, że ludzie zawiedli, że życie nauczyło cię twardości, zamykania się w sobie, stawiania murów. Rozumiem to naprawdę, ale błagam, nie pozwól, żeby to, co było, niszczyło to, co możemy mieć. Bo widzisz, ty nie jesteś zimną suką bez uczuć, jak czasem sam o sobie mówisz. Ja widzę, co kryje się za tą maską, widzę twoje ciepło, twój ogień, twoją niesamowitą głębię. Widzę kobietę, którą kocham ponad wszystko i to boli, boli mnie ta oschłość, ten mur, którym się otacza. Bo wiem, że on rani nie tylko mnie, ale i ciebie.
Nie jestem twoim wrogiem, nie jestem kolejnym, który przyszedł tylko po swoje. Ja tu jestem naprawdę do końca. Chcę z tobą zbudować coś wielkiego, coś pięknego, ale powiedz mi, jak mam to zrobić, jeśli przeszłość nie pozwala ci oddychać, jeśli nie możesz mi zaufać, nie możesz się przede mną otworzyć cała. Nie chcę półprawd, nie chcę tylko powierzchni, ja pragnę ciebie, całej twoich uczuć, twojej wrażliwości, twoich lęków, twojej duszy.
I twojego ciała. Nie wierzę, że nie masz ochoty, że nie chcesz pisać o łóżku, że nie potrzebujesz bliskości. Wiem, że to w tobie jest, że pragniesz jak każda kobieta, tylko boisz się, ale kochanie, czas przestać pozwalać przeszłości rządzić twoim ciałem i sercem.
Otwórz się przede mną, pokaż mi siebie taką, jaką jesteś naprawdę. Misiaczku, wrażliwa, piękna, namiętna, dzika i czuła. Zaufaj mi, dotknij mnie słowem, ciałem, duszą. Bo ja walczę każdego dnia i walczyć będę, ale nie dam rady sam. Nie mogę wciąż rozbijać się o ściany milczenia.
Pomóż mi, proszę, pomóż nam.
Bo jesteś wyjątkowa, jedyna. Jeśli tylko zechcesz, możemy razem napisać nową historię, bez cieni, bez lęku. Kocham cię do granic. I wiesz, gdy leżę w nocy i patrzę w ciemność, myślę tylko o tobie, nie o tobie jako o idei, o tobie prawdziwej, o twoich dłoniach, które mogłyby pieścić, ale Chowają się w lęku o twoich ustach, które mogłyby mówić kocham, ale milczą. Twoim ciele, które tęskni, choć udaje, że nie potrzebuje niczego. Ale ja je czuję, całą ciebie czuję, gdy mnie mijasz, gdy nie patrzysz. Ja słyszę ten cichy krzyk, który w tobie siedzi i serce mi się rozrywa, bo wiem, że ty też chcesz, tylko nie wiesz jak. A ja chcę ci pokazać jak. Chcę całować cię tak, żebyś uwierzyła, że jesteś kochana. Przytulać tak, żeby twoje traumy w końcu się rozpuściły. Chcę być w tobie fizycznie, emocjonalnie, ducho tak głęboko, jak jeszcze nikt nigdy nie był. Bo nie chodzi tylko o ciało, chociaż pragnę cię, każdej twojej części, ale bardziej niż tego pragnę twojego zaufania. Chcę, byś się przede mną rozebrała, nie tylko z ubrań, ale z lęków. Masz prawo być słaba, masz prawo płakać, masz prawo się bać, ale nie odpychaj mnie wtedy, gdy najbardziej cię kocham. Właśnie wtedy, gdy drżysz, chcę cię trzymać najmocniej. Jeśli tylko pozwolisz, zanurzę się w tobie całym sobą. Będę twoim ramieniem, twoim szeptem, twoim domem. Ale jeśli tego nie zrobisz, jeśli dalej będziesz zamknięta, zbrojna, chłodna, to nie wiem, jak długo dam radę. Ja naprawdę się rozpadam. Wybierz mnie, nie tylko na słowa. Wybierz mnie na życie, na noc, na dzień, na sen i na bezsen.
Bo ja wybrałem ciebie. Całą od samego początku.